Gramy na Buszu. Buszu to jest ten z TikToka? Dobra, o Doran's Ring? Nie no, z tirem zaczynamy. I wywalone na wszystko. Nie wyzywajcie Busza. Bo co, bo nagrywa TikToki, to jest gorszy? Ja już wiem, że ja też jestem TikTokerem. Nie ma nic gorszego, jak ktoś mnie widzi na ulicy i mówi, że jestem TikTokerem. Ostatnio miałem taką cringe'ową interakcję. Siedzę w pociągu, no i siedzę sobie w przedziale, no i siedzę przy wyjściu. No i tam korytarzem przychodzi jakichś trzech młodziaków. Jeden mówi, ty, to jest ten TikToker, nie? To była przesada. Takie małe gnojki, nie? Dobra, zacząłem ze... A co to tak puszować? Dziwne. Nie dopuszuję tego. Nic nie zrobi z tego jakiegoś ciekawego. Nie wiem, strasznie dziwnie gra. Miałem skorcza? Nie. Water walking wziąłem. To nie będzie zabijania go level dwa. Myślicie, że będzie ta gierka na TikToku? Mam nadzieję. Tak oldschoolowo. TikTok. Zagrałem na Lewusa. Jest tu Herakim? Chyba nie muszę flashować, czy muszę? Aj! Nie, nie, nie gadaj, że nie umrze, nie! Nie no, to jest jakaś przesada. To jest jakaś przesada, że on nie umarł tym Hecarimem. On w ogóle zrobił jakiś dziki pathing. Cztery kampy i mida. To będzie na jego TikToku? <laughs> Mega zagrał, nie? Miejmy nadzieję, że mój Sigi Siegfried wykorzysta to, że spaliłem dużo czasu przeciwnemu zawodnikowi. To już chyba jest ten moment, że puszuję wave po prostu i będę chciał roamować, jak zagrałem taki dziki setup.
Slain. An enemy has been slain.
No w ogóle gra Face Rusha. A, bo to jest Galio pod pierdolnięcie pewnie, nie? Pod tanka. Aj, no i tyle by było z naszego junglera. Kryształ recall i gramy. Trzeba po prostu wave puszczać do przodu na wyjebce. Na dwa creepy stracę, spoko. Bum, bum. Każdego nie wziąłem. No nie wiadomo, gdzie on jest. Dobra, Hecarim w topie.
An enemy has been slain. An ally has
Bum. Bum. Poważne obrażenia z autoataków. Nie no, ja potrzebuję tego katalysta, nie? Bez katalysta to ja mogę te chupa chupsa co najwyżej zrobić. Po tym, co się stało na początku. Ten Hecarimem tu będzie fan siedział. Dobra. Bardzo miło, że kolega Buszu mi podał kanona na tacy. Mógł po prostu przeczekać. Słuchaj, żeby ten kanon umarł.
Nawalanka. Dobra, teraz to do... Odpuszuję. I teraz cofam. No i mam katalysta. I w miarę jako tako mogę się już tradować i grać. Nie będę miał mana problemów. Leczył mi champion jakoś będzie działał. No i merce potrzebuję w tej grze? Nie. No może nie trzeba merców, ale przydałyby się. Tylko, że Drake'a wzięli. Nie wziąłem tego? Mi się przewidziało. Wydaje mi się, że nie wziąłem. To trochę cringe. No i co, i teraz gramy do topside'u? Jak go tam zabiją, to Firant. Nice. Galio tu jest. Watch out, panowie. Ja teraz puszuję sobie tego wave'a. Tak o. No i dobra. Fajnie byłoby grać te czerwiaki. On tu biegnie. Jest Karim. Ty, co on zrobił? Jakoś zintowawszy, nie? Wziął sobie wszystkie. Nie wiem, znowu spieprzy na obiektywie ten Hecarim. Ten jest trochę tam. I powinien, tylko za późno. Jestem cały czas do tyłu w levelu. Watch out, uwaga. Dobra, biegnę w bota. Może zdążę tam dobiec. Ja, P D, ale unlucky. Dobra, doerkuję. Nice. Mam dwa pink wardy tutaj. Powodzi się. Buty potrzebuję, żeby szybciej biegać, bo jestem za wolny. Wolny. Masz erkę tą Janą? Dobra, nice. Teraz tego też powinniśmy wyłapać. Dobra. Nie ruszasz się, Buszu. Ja, P D, Buszu z TikToka. Musi uznać wyższość tego, że moja drużyna wreszcie coś zrobiła i zagrała tutaj pode mnie. Ale ten Hecarim to niezły gagatek, szczerze. Dobra, cofka. Wsadź Rod of Ages. Czy ja kupuję buty, czy ja kupuję Roda? Nie, jest dziesiąta, więc chyba kupisz po prostu Roda. Będzie fajrancik, boom. Dash all lewus TikTok. <laughs> Nie, no aż tak nie będę pisał, nie? Dobra, on tu coś chce kręcić. Mam T P, ale nie tepnę tam jakoś. Watch out. Ty, ale mnie zlagowało teraz. Nie mam za bardzo chyba jak tam biec, żeby go uratować. No dobrze, top wygrywa. On do topa biegnie, ale co on tam robi? Nie wiem czemu. By w ogóle tak coś chcieć grać? No ale zajebał głową w ścianę.
Dobra, po prostu napierdalamy po głowie, spelkami, żeby się wyleczyć. Każdy spell leczy. To dwadzieścia pięć procent zużytej many. Więc to już nie są przelewki. Teraz mogłem kupić buty. Czy ja kupuję C D R buty w tej grze? Albo może nawet Swiftnessy bym kupił? Kupię Swiftnessy. Czemu on nadal ma w ogóle przewagę, jeżeli chodzi o expa? Nie wiem, no fajnie, że jesteś tą Janną. Ale niestety nie widzę świata, w którym jesteśmy w stanie go zabić. Jak on gra Galio, ja gram Ryzem. I nie mam itemów jeszcze. Kupuję Swiftnessy, tu tepnę, bo wydaje mi się, że tu będzie zaraz afera. I będę całkiem potrzebny. Dobra, Rengar, pa. Ajajaj. Mamy Drake'a, szkoda, że nie udało mu się uciec ze mną. Ale i tak not bad, nie? Ja się zaraz wysustainuję. Watch out do góry. On coś tam może świrować, pawiana. Dobra. Nie wiem, co on robi w topie, jak on nic tam nie zrobi. Ja tu biorę plate'a jednego. Nie wiem, może pobiegnę w topa to bronić? Nie no, bota. Chyba lepiej. On powinien być fine tam, oni go nie dajwują, on się cofnął. Gdybym to był szybciej. Nie no dobra. Nie widzę, jakby to miało wyjść sensownie. Jak to nami żyje, myślałem, że to nami jest dead. Chyba się znowu wypierdala jeden z drugim. Czemu taki bot pod górkę? Dobra, no ja idę w bota teraz, ta? Ale kurwa sztuczki. Imagine, że Rengar tu przychodzi. Nie wiem w sumie, po co tak przerywać recall. Jakbym jeszcze trafił kanona, to w ogóle byłaby klasa. Dobra, ja biegnę w bota. On jest dead. No nie wiem, nie wiem, co to jest grane, nie? Ale wierzę, że z sideline'em wygramy to. Że Trundle będzie ciskał z jednej strony, ja z drugiej. I tak to powinno być. Bo ja tego Mundo chyba jebnę, nie? Nie będzie jak ma trzy tysiące sześćset H P-ków. Sasaka trochę może przyjebać.
Żartowałem. Nie da się nic zrobić na doktor Mundo. Zabija obu? Tam Bader zabija, nie? No dobra, nie ma tragedii, nie? Ja jestem useless. Mój ludzik potrzebuje doskalować. A ten już w sumie wystarczy, że odpalę R i mnie dojeżdża. Zbieram tier dwójkę, no to jest akurat tragedia. Dobra, biegnę, biegniemy tam. Nic nie będzie grane. Potrzebuję Archangela. No i możemy go tu jebnąć, jak on przyjdzie. Chodź tu, wariat. Nie, on robi las tym Rengarem, zamiast przyjść zabić ziomeczka. Hello? Dobra, Rengar nie chce grać. Janna na pół H P do mnie przychodzi tu. Tracimy mid tower. To się da jakoś logicznie wytłumaczyć, co się odpierdala? No, Trundle się wypierdala na bocie. To może być trochę lipa. Nawet go nie zabijamy tu. No to trochę pizda. Dobra, mam Archangel Staffa. To jest moment, w którym zaczynam bić obrażenia. I guess. Jeszcze jak teraz ciup, to siądzie. Będzie czternastka. No i teraz byśmy musieli zagrać jeden fight, dobry. Zabić ich wszystkich, złapać shutdowny. Ja wbijam szesnastkę i Rabadona. Bierzemy po dwa towery i wygrywamy. Let's hope that's the way to go. Well, biorę, biegnę bota. On tu chce stać. On jeszcze ma jakiś dziki build. Yo mu to coś. To mega squishy jest. Ziomeczek. To Rengar się wypierdala, ale czemu Rengar tak gra, a nie do side'a? Dobra, no oni wypalili erki. O, ty! Kontroluje? Trochę? Pierdolony Galio musi istnieć. Chodź tu. Dobra, no jest bez flesza. Szkoda, że się nie udało go wyłapać. No ale przynajmniej flesza nie ma. Dobra, jestem tu. Nie, my nic nie bijemy im obrażeń, tak szczerze, nie? Że oni coś takiego mogą zrobić. A ten Draven każdego bierze na dwa autosy. Co to jest za dwieście? Chyba Nami E, nie? Nami E zadał dwieście obrażeń.
Dobra, typ strollował. Może to jest turning point. A dobra, on kupił Nashortootha na pierwszy item? Bez papierów i bez pytań. Dobra, minus dwa inhibitory. Tower też padnie, bo to Mundo. Dobra, no mamy ziomeczka. Dobra, mamy teraz shutdowny. Mamy dużo wave'ów, które nam wchodzą. Potencjalnie może możemy tutaj odbić trochę. Dobra. Pierwszy target po prostu bijmy. O, kurwa, nie da się go zabić. No dobra, ale mamy Drake'a. Spoko. No to mu wyjebał troszkę obrażeń. Nie wiem, panowie, czy to takie juicy, jak się wydaje. No i dałem się wyłapać jak śmieć. Może to było obvious, nie powinienem tak głęboko wychodzić. Nasz rozstaje za siedem sekund. Kurwa, jak oddamy Nashora, to chyba lipa. Dobra, Trundle Tower wziął. Ale to drugi tower dopiero. Nie jest to Trundle split push siłę, jaki oczekiwałem. Jak był do przodu. Nie, to wywalone, nie? On jest do przodu, on był do przodu, ale to bez znaczenia, bo Mundo to i tak jest Mundo. Dobra, chwila do szesnastki. Dobra, powoli on hit. No. Spoko. Strzela coś tym Kog'Mawem, ale dostałem autosa i umieram. Dawaj to. Mam szesnastkę jeszcze. Dobra, nie mamy trzech inhibitorów. W chuj farmy nadchodzi, nie? Ja mam czapkę. Może, może to jest ten moment? Jakbyśmy jakimś cudem byli w stanie włapać Dravena na następnym fajcie, to wydaje mi się, że możemy wygrać tą grę. Tylko nie wiem, jak mielibyśmy go złapać. To jest największy problem. Bo on musiałby zintować, podejść za blisko i zostać pilarem. I to samemu, bez obstawy, nie? Jakbyśmy tu go teraz zabili na topie? Tego Galiosa? O. Na tym Rengarem co odpierdalasz? Dobra, biegnę. Nice. Jest shutdown.
Inhibitor has respawned.
No dobra, panowie. Okej. Mam go. Nice. To teraz bazę trzeba bronić.
Dobra, on to obronił. Nie no, może jest potencjał, nie? Na zwycięstwo. Bo ja mam siedemnasty level już. Teraz Voida idę chyba. Void czy Zonia? Dobra, Void. Drake'a możemy oddać od biedy, to nie ma znaczenia. Ale musi być pojebane, grasz taką grę jest tak głupie, jak jesteś do przodu i nie możesz skończyć. Jeszcze jest taka gra pokroju, że kurde, jeżeli my nie zintujemy, to oni mogą mieć naprawdę lipę. To naprawdę dobrze nas jakoś wyłapać. Że nie mogą tak skończyć tak o, nie? Po prostu od buta. Tu? Pa? Dobra, jak go wyłapiecie chociaż z mida. O! Pan! Ale... Dobra, nice, leży, skibidi. No i dobra, jeden za jeden. Oni muszą się wycofać. Są low wszyscy. Szkoda, że nie wyłapaliśmy tego na one shocie, nie? Ale on tam fleszne barierę rzucił, dostał tarczę, heal od nami. Jeszcze dzwona przyjechał. Wszystko kurwa się dało. Bota trzeba wypuszować jeszcze. Będzie lipa. A Mundo może grę skończyć, jak się odjebie jakaś trzoda. Dobra, jeden wave wypuszowany. Następny creep już nie idzie, więc to zaraz wstaje. Zajebiście. No, ty nie możesz strzelać. Jak go tu zabijecie, to huge. No. Lecę w niego. Żegnamy kolegę, Busha. I to jest Nashor dla nas. Co to jest kurwa za jakiś hada dziki? Dobra, i teraz Zonia chyba bye. Nie, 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 co, spierdalaj stamtąd, człowieku. Chemiczny balans. Kamera się spaliła? No to niestety. Za długa gra i za ciepło. Już dawno się spaliła? Dobra, ale czy chcemy w trójkę tu iść? To takie trochę... Aż ten niby nie żyje. Jeszcze. Ile to kosztuje? tysiąc sześćset. Wydaje mi się, że już ich powinniśmy zaodskalować, tak szczerze. Ja pierdolę w ogóle, co to jest za dziki build na Kog'Mawie? Gościu chyba losowej temy kupuje, bez kapachungusa. Ej tu? To Rengar by się przydał. No tak, nie podoba się dla mnie aż tak. Mamy niby moją merkę. Nie ma merki w sumie. Ja mówię, że mam merkę moją. Dobra, tepnął bota. No i dobra, i topem niech idzie. Top pressure. Naszego split pushera. Możesz to zczyścić Janą? Kurwa, tak dużo by to dało. Jakby tu mi wardy zczyściła. Bo tam jest jakaś lipa. Jesteśmy teraz zesplitowani. Wszyscy są u niego. Czy ja mogę jakoś pomóc? Nie. Mogę tylko uciec. Nie wiem, nie podoba mi się to.
No i kurwa, banda jebanych debili, nie? Okej? Not bad maybe? <laughs> Może możemy coś tu poświrować pawiana jeszcze? No nie, no doktor Mundo jebany. Zabiłbym go, nie? Dobra, mamy Drake'a. Jak nie skończą gry, to nie ma tragedii. Ale gorzej, że tą grę mogą skończyć beze mnie czterdzieści sekund. Ale z drugiej strony Trundle jest. Trundle rzuci pilara na wejściu. Kog'Maw zdąży wstać. I mamy Nashora jeszcze. No to chyba nie skończą. No dobra. No to jest fine. Nie wiem, ten Kog'Maw ma tak build pod Disa. Jakby on miał jakieś sensowne itemy i Jakszo do tego, to on byłby nie do zabicia tutaj przez ich team. Przecież oni obrażeń nie mają. Dobra, sto do Zoni. No ale happens. Biegnę drużyno. Jak się nie wyjemy, tak jak teraz, to może można by coś grać. Dobra, daj mi to wziąć, wezmę sobie, kupię i tam będzie G. Wait me. Panowie, poczekajcie na mnie. I topem idą. Nie wiem, panowie, czy coś takiego jak base race ma jakikolwiek sens. Po prostu recallnijmy. Dobra, kupię sobie potkę jeszcze. Czy ja mogę coś ulepszyć w moim bolidzie? Chyba nie. Buty na lepsze, ale no jakie mogę lepsze buty kupić? Nie wydaje mi się, żeby były jakieś lepsze. F P? Mnie troluje? Tym bushem? Może ja troluję? Tarcza Jano! Żyje!
An ally has been slain.
A Draven nie żyje.
Killing spree.
Dobra, no jest Drake i Nashor. Tepuję tu, wezmę wave'a. On w ogóle chyba mógł mnie zabić cleave'em, jakby zaautoatakował creepa. Ale nie kliknął. Dobra, wave dopuszowany. On pali flesza. Pa? Chodź tu.
Kurwa, przeżył tym Herakimem. Ale tak czy siak jest. No dobra, to jest soul dla nas. Dobra, no mamy soula. Ja pierdolę, ale knyf, nie? Pojebana giereczka. Dobra, wrócę. Widać mnie? Halo, widać mnie? Ty. Ale mu bombę sprzedałem. Strzelaj. Nikt tu nie umarł? Serio? Serio, nikt tu nie umarł? Ale G A mu spaliliśmy. Przynajmniej. Dobra, zabił. No ja tu cofnę. Ale gówno. No ale dobra, powoli, powoli do celu. Jeszcze jeden wave tu. Ostatni chyba. Z super creepami. Ktoś potrzebuje creepy czy nie? O kurwa, ale on jest dead chyba? No jest. Czy Rengar za nami to worth? Oczywiście, że nie. Ja nawet nie mam po co bić tych creepów w lesie już. Ty, no tu. To nie jest trolling? On ma G A z powrotem? No tak być nie może, nie? Jest jakiś visual bug? Przecież ja go przed chwilą zabiłem na G A. Czemu on ma znowu G A? Nie ma pięciu minut cooldownu? Nie ma? No nie ma, ale tak jakoś kurwa ma takie dziwne dookoła, nie? No. O kurwa, coś ty odjebał. Dobra, strzela tym Kog'Mawem. Żegnaj. Ja mam T P K. Nie wiem, czy możemy dalej lecieć? Nie no, chyba nie. No. No ja pierdolę, jakim cudem on tu nie umarł? Uhuhu. On Rabadona kupił tym Kog'Mawem. What the fuck? Ocena buildu? No, wydaje mi się, że z kosmikiem zamiast butów będę za wolny, nie? A movement speed jest tutaj kluczowy. Nie wiem, czy mogę coś sensownie zmienić w tym buildzie. Nie mogę butów sprzedać. Bez movement speeda jestem kajtowany przez nich. Ty, zajebał ich. Ja tam lecę, będę na flance. Gincie. <laughs> Wygraliśmy tą grę, nie? Nie mogę. <laughs> Wygraliśmy z trzema inhibitorami down. Ten Rengar nieźle też tam wskoczył. G G. Brawo!